Siemano wszystkim w kolejnym odcinku. Dziś kolejny wypad na grzyby. Jak widać, jestem już w lesie, tyle co tu wszedłem z drogi. Tam słychać koparę, ładują ten tuczeń, naprawiają drogi. No i co? Dzisiaj wypad na prawdziwki i na rydze. Te dwa gatunki mnie dzisiaj obchodzą. No i co? Tyle co wszedłem do lasu i w takich moczarach zacięło się coś. O, w takich moczarach stoją dwa rydzyki, o nawet trzy eleganckie. Tu. I co, bierzemy je na start. Mamy trzy rydze. Wiaderko wziąłem jedno na rydzyki, a drugie na prawdziwki. Zobaczymy, jak tam z prawdziwkami. Podobno już nie ma tak dużo, jak było. No ale zobaczymy, pochodzimy po lesie i się okaże, czy coś jest, czy nie. Więc dobra, na początek trzy grzybki i ciśniemy. Mamy pierwszego prawdziwka dziś. Tam jeszcze trzy rydze znalazłem. No i prawdziweczek tutaj stoi pod taką jodełką malutką. Więc go bierzemy. No i tak wygląda. Taki borowiczek ładny. No. Więc zobaczymy dalej, jak to z prawdziwkami będzie. Bo rydze się teraz opuściły ładnie, więc rydzów powinienem troszkę nazbierać. A zobaczymy, jak z prawdziwkami. Ale pierwszy jest. Jest kolejny prawdziweczek. No i dzisiaj może uda się nazbierać. Znalazłem jeszcze takiego ładnego. A mówię, że się może uda, bo ludzie teraz bardziej za rydzami chodzą. Prawdziwki zbierają jedynie jak natrafią, nie chodzą w miejsca prawdziwkowe. Bo jak rydz się pokaże, to tutaj ludzie zawsze prędzej na rydza chodzą niż na prawdziwki, więc zobaczymy. No na razie cztery prawdziwki, kilka rydzów, zobaczymy co dalej. Kolejny, tym razem przy takich gałęziach, tu zaraz droga i rośnie sobie prawdziweczek. Też ładny.
Teraz mam kilka prawdziwków. No i tak jak mówiłem, jest szansa, że uda się nazbierać. Jak ludzie poszli za rydzami, to tu akurat może coś z tego wyjdzie. Tu są dwa. Łepek mu odleciał. I tu jeden taki ładniejszy. Trochę go ślimaki obgryzły. O, zobaczcie, co ślimaki robią. Obgryzą od środka główkę i odpada od korzenia. Ale prawdziweczek jest. Więc fajnie. Od razu z wami pójdę tu wyżej zobaczyć, bo tu też nieraz ładne rosną. Więc zobaczymy, czy coś jest. Jest tu jeden. O. Tu jest takie miejsce, że zawsze właśnie sobie prawdziweczki rosną. Więcej chyba już nie ma. Tak, to chyba ostatni. Tu nieraz jak jest wysyp, jak nikt nie przejdzie, to tu potrafi rosnąć nawet do 30 takich prawdziweczków. No. No dobra, przebieram te i lecimy dalej. Trafiłem teraz kolejne ładniutkie. Zeszłem niżej zobaczyć jeszcze. No i tu jest następny. I tam wyżej są jeszcze. To już tam dojdziemy. Tylko tu jeszcze mówię, przyszedłem zobaczyć. Poniżej. Dobra, tu już nie widzę. Więc idziemy do tamtych. Kilka tutaj jest. Tu znalazłem dwa w tych krzakach. Jeden taki większy do suszenia będzie. Jest zdrowiutki, drugi mniejszy. No i tak, tu jest następny prawdziweczek. Tu jest mniejszy. Taka rodzinka. No i tu jeszcze w samosiejkach, jodełkach stoi jeden. O, też niczego sobie. No, więc w jednym miejscu prawdziweczków było 2, 4, 6.
Następny kawaler stoi w takim mchu tutaj, więc bierzemy. Elegancki. Taki korzeń, bąbelek. No i w wiaderku przybywa, więc fajnie, że ludzie tędy chyba nie przeszli. Tu pod takimi jodełkami są kolejne takie fajne, malutkie do słoiczków. Nie wiem jak u was, ale u nas teraz te prawdziwki, które rosną w tym momencie, są praktycznie wszystkie zdrowiutkie. Więc takie do słoików w sam raz. Jedynie ugotować i w całości można kłaść. O, takie do słoiczków. Później wyciągnąć w zimie, czy tam do obiadu. Eleganckie. Tu takie zrośnięte dwa. Fajne. No więc teraz 5 takich malutkich wpadło. Kolejne bardzo ładne prawdziwki. Tu widzę stało kilka większych. Nie wiem, czy coś je zjadło, czy ktoś wyzbierał. No ale tu mamy takie ładniutkie też do słoiczka. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty. I tu już nie widzę, więc 5 takich ładnych, malutkich. No i tu jeszcze stoi rydzyk do kolekcji, więc też go bierzemy. No, więc trafiły się kolejne. Tutaj, mówię, było jeszcze chyba z kilka, ale ktoś je musiał wyrwać. Ale widzę, że nóżki są niewyciągnięte, więc najprawdopodobniej ślimaki zjadły. Następne grzybki. Tutaj prawdziweczek. Jeden. Tutaj drugi.
Jeszcze się rozglądam za prawdziwkami, ale nie widzę. No i tutaj mamy dwa, nawet trzy, cztery rydzyki. Raz, dwa, trzy, cztery. Więc po sąsiedzku grzybki sobie rosły. No. I w wiaderku przybywa. Już mam prawie pół wiaderka prawdziwków. No i troszkę rydzyków. Więc tak wygląda. Super. A jeszcze jakieś 3/4 drogi mam do przejścia, więc mam nadzieję, że się coś nazbiera. Teraz mamy większą grupkę prawdziwków. Nawet widzę, że jest znacznie więcej. O kurczę. Zobaczcie. Jakie fajne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem <laughs> takich maluszków w jednym prawdziwku, można powiedzieć. Taki pakiecik. Ale to nie koniec, bo tu dalej są następne. Zobaczcie, tutaj następny. Tutaj dwa kolejne. Tutaj następny, też dwa z kapeluszem zrośniętym. Tu następny. Obok kolejny. Więc już kupeczkę mamy. Wyżej kolejny. Same takie malutkie. O, tu jeszcze wyżej następny. Do słoiczków. Eleganckie. Czy jeszcze nie koniec, bo tutaj jest jeszcze jeden. Ładniutki. Jeszcze się tu warto rozglądnąć, czy nie ma, ale już raczej nie widzę. Tam niżej później zejdę, to zobaczę, może jeszcze tam coś będzie. No, więc w takim kawałku miejsca raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No i te 7 w jednym. O, zobaczcie. Przyjrzeć się dokładnie, jest kolejny. Tu muszę dobrze jeszcze sprawdzić. No. Zobaczcie, jaki tu fajny kolega rośnie. Wybił się spod mchu. No. Jaki gruby, ładny. O, tu obok jeszcze malutki.
Aż fajnie to wygląda. Tu jakąś narośl ma. Ładniutki. Bierzemy. O, jaki fajny. Zobaczcie. Ale grubas. Mu noga od góry pękła, ale jest wyrąbany w kosmos. No, rydzyków tyle i prawdziwków już prawie całe wiaderko. A jeszcze z 2/4 drogi przede mną. Jeszcze mam siatkę, więc jak braknie w wiaderku miejsca, to jeszcze siatkę będziemy zapełniać. Zobaczcie, jakie tu dwa eleganckie rosną. Trochę odsłonię z mchu. O, zobaczcie. Aż im zrobię zdjęcie na miniaturę. O, i elegancko. Jakie dwa ładniutkie targany. Kolejne do kolekcji to jeszcze ślimak. Łapy całe brudne z grzybów. No i tak, tu już praktycznie całe wiadro prawdziwków. Rydzów troszeczkę, ale zaraz będę szedł w takie miejsce, gdzie rydzów powinno być więcej, więc zobaczymy, ile się uda nazbierać. Dwa następne, takie ładne. Tutaj jeden większy. Tak wygląda. I tutaj drugi. Ten jest ładniutki. Mchu sobie rośnie ładnie. O. Tak to wygląda. No i teraz jest sprawa taka, jak widzicie. Wiadro już praktycznie pełne. Te dwa kolejne. No i teraz jest taka sprawa, że będę to musiał chyba gdzieś schować. W sensie te grzyby gdzieś w krzaki włożę. Jak będę wracał, to to wezmę z powrotem. A pójdę dalej z siatką, bo mam jeszcze siatkę, więc jeszcze do siatki nazbieram. A to teraz muszę gdzieś schować, bo to ciężko nosić już. A jeszcze jak siatka będzie zapełniana, to już jeszcze gorzej będzie. Więc dobra, ja to chowam gdzieś w krzaki, tak żeby nikt nie znalazł, nie zabrał mi tego i idę z siatką dalej.
Mamy kolejne. Tutaj jeden. Tutaj drugi. Zaraz się będę już pomału zwijał do domu. Tak jeszcze z pół godzinki, maks godzinka pochodzę i spadam. No i co, tyle już się udało nazbierać, odkąd odłożyłem wiadro. Trochę już tych prawdziweczków tu jest, więc może jeszcze się uda tą reklamówkę nazbierać. Zobaczymy. No i na koniec Wam jeszcze nagram podsumowanie, ile grzybów udało się zebrać. Bo teraz już tak myślę, że nie będę nagrywał grzybów, tylko tak zlatam, zlatam i do domu. To widzimy się na zakończeniu. No i dobra, na dziś koniec. Przyszedłem po to wiadro, co schowałem, jest, nikt nie zabrał, więc całe szczęście. No i co? Tak prezentują się dzisiejsze zbiory. Jest to najlepszy zbiór mój w tym roku. Najwięcej się dziś udało zebrać. Mamy całe wiaderko, prawie calutką siatkę. No i w wiaderku pół wiaderka rydzów. Więc tak wygląda dzisiejsze grzybobranie, dzisiejsze zbiory. Zadowolony bardzo jestem. Oby więcej takich wypadów. I co, myślę, że dzisiaj już będziemy kończyć. Ja spadam do domu. Jest godzina, już Wam mówię, 15, więc trzeba spadać. Wyszedłem dosyć późno. Była godzina 11 chyba. No tak, jakoś 4 godzinki chodzę. No i co, na dziś wszystko. Jeżeli się podobało, zostawcie łapeczkę, komentarz, subskrypcję. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Niech się darzy, trzymajcie się. Cześć.